Czemu nie teraz?
No nie.
Czekaj, zachowaj słuchawkę. Nie? Za mocno. Nie aż tak.
Patrz ile.
Dobra. Siemka, siemka! Jestem Mixer PK i ty. To słychać? Przegraliśmy. Daj na fotel wejść.
No dobra.
Gamer jest.
Cicho, ślad.
Ty. Siemka, siemka, jestem Mixer PK.
Cicho grać, ale to rzuć jakąś arenę.
Siemka, siemka, jestem Mixer PK i ty. Jeszcze sobie gramy w Clash Royale. Pierwszy odcinek z Clash Royale, ale... No... Mam dobre już postacie i widzicie, nie?
Potwierdzam.
Grałem już, nie, no i wiecie.
No grał, grał.
Granko było.
O,
Zapomniałem nagrać i sobie po prostu grałem. Nie nagrywając.
dobrze ci idzie. Mówi.
O, co? A, jeszcze u mnie jest Minik. Minik.
Alex.
Mój brat.
Zaraz będziemy szli. Alex, to jest twoje?
Zaraz będziemy szli na dwór. Tylko sobie no, nagramy sobie jeden odcinek.
Alex, to jest twoje? Mikołaja? Alex, ten statek jest twój, Mikołaj?
Tak, tak.
Fajny. Taki mały, ale fajny. Ja mam taki ogromny, mógłbym oddać.
Ale o tym wiem. I ty chyba z nim miałeś tego krakena, nie?
Tak.
A ja z nim miałem to. No dobra. O, co ja zrobiłem? Błąd. I tak, jak Minik ode mnie pójdzie. A czy tak? Jak nagram odcinek, to wyjdziemy na dwór. Minik ode mnie pójdzie, to jest nagram jeszcze odcinek z God Simulator Zombies, to takie.
Nie, jak przyjdziemy, to nagramy.
God.
Ja tam mogę tu.
Jak przyjdziemy? Dobra.
Ja będę u ciebie długo.
A będzie długo.
Ja dzisiaj nawet będę mógł.
Dobra, jak wrócimy z dworu.
Ja chyba nawet u ciebie dzisiaj będę spał.
Jest po Sylwestrze już trochę dawno. Czekaj, ile dni po Sylwestrze jest?
Chyba.
Kilka tygodni.
3.
3 dni?
Chyba tak.
Chyba tak. Ale przegraliśmy niestety.
No, a u mnie idzie.
No, jest śnieg za oknem.
No,
Niezbyt dużo, niezbyt dużo, ale nie, trochę.
na autach już są takie warstwy śniegu.
No, to są takie warstwy śniegu.
Ale nie rzucaj rainbowowym kupą na odcinku.
Na odcinku. Jak to zabrzmiało? Nie wiem, po co to kupiłem.
Co kupiłaś? A dobrze kupiłaś.
No to.
W sumie ja mam 130 ileś.
Open 10 chest. Dobra.
Muszę ci to wygrać. Masz Hog Ridera, to fajnie klona.
Open 10 chest. Czyli muszę otworzyć 10 skrzyneczek.
Wiesz, że Hog Rider...
Dobra, okej.
Ile musisz?
10 skrzynek mam, otworzyłem 9.
Nie tykaj go, dobra, dobra.
Mam fajny team.
Tata rozwali wieżę, ale my też rozwalimy.
Z tyłu to.
Dobrze, nie rozwaliła, ale...
Pogramy sobie tak. Oj.
Dobra.
Rozwalą.
Kurwa, gówniarze. Uciekajcie, spadajcie.
No i też rozwaliliśmy.
Idioty zasrane. Gówniane idioci.
No proszę nie mów się na odcinku, no.
No dobra, dobra.
Miau, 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 miau.
Dobra, dobra.
Ja tutaj robię coś. Ja tu wygrywam Aleksowi rundę.
Wait. Smocze jaja. <laughs> Aleksy, wiesz, nie?
Ej, pamiętasz złoty?
Nie, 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 tylko nie to. <laughs> Odcinku widzowie to pewnie znają od Dominika Pickiego.
Łuckiego.
Oczywiście nie ciebie.
No nie! Nie możesz. Kurka wodna!
Kurka wodna. No ale proszę tak nie mówić w odcinku, no.
A istnieje kurka wodna?
Tak.
Bo tak powiedziałam. A mogę ci w coś...
Eluwina, tak każdy dzień się mój zaczyna.
O. A mogę ci w coś rozwalać zagrać? Masz skrzynkę zaraz. Znaczy, zaraz.
Szybko muszę się im dobić i wygrana.
O, masz ulepszyć?
Nie! Fireball.
A zaraz będziesz miał kolejną skrzynkę.
Fireball, czekam, please, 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 please.
Już masz kolejną skrzynkę, to już ci otworzę.
I
Ty chcesz otworzyć?
wygrana.
A ci nic nie zrobię, ale dobra. Ja bym ci to
O nie, przegrana jednak.
Dobra.
O, gobliny mnie uratowały.
Jest to... Pierwszy tu to.
Jakie to, jak to było piękne.
Klikasz tu. Chciałem ja otworzyć, ale niech ci będzie.
O, silver.
To otwieram. Dobra.
Later.
Dwa gemy. Ręczny.
Dobra, sobie to otworzę.
Czekaj. Lubisz to? Lubisz to? Dobra. Ważne, że będzie do ulepszenia, co nie?
Tu mamy... A, to zdobyliśmy. Nic takiego fajnego.
Ej, powiedz, jaką ja mam w ogóle arenę.
Ty, jaką ty masz? A jaką masz?
Piątą.
Piątą?
Mhm.
O, Dominik ma piątą. Minik ma piątą. Jezu, że się tym mylę jeszcze, nie rozumiem tego. Minik ma piątą arenę, ja. Ja cały czas mylę, nie rozumiem już.
No, mam piątą, kuzyn mi wbijał, ja wbijałem.
Kuzyn mi wbijał, ja wbijam. <laughs>
Mój kuzyn ma 11 arenę.
No, kuzyn Minika ma 11 arenę. No właśnie. To tak ma być.
I ma legendę.
<laughs> Ja legenda!
Zamknij mordę.
<laughs> A czemu?
Zaraz ci...
Proszę nie rzucać takich słów na odcinku.
Alex nie ma Baby Dragona! Alex nie ma Baby Dragona.
On nie dropnął!
Miau, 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 miau.
Cicho tam! No, no weź się ogarnij.
Dobra, nagrywaj, ja idę.
Gdzie idziesz?
Tylko pić.
Okej. <laughs> Ale załatwiłem ich. <laughs> O, nie mówiłem o łapce w górę i subskrypcji pod tym kanałem. Bo dziś... Dobra. No nic już, nie nic. Łapka w górę i subskrypcja z dzwoneczkiem pod tym kanałem. Oto... Tak. Oto nagram więcej odcinków. Jezu, co oni tam robią? Muszę sprawdzić. Pamiętasz, jak piłem świecznika?
Co?
Pamiętasz, jak piłem...
Powiedz to do tego.
O, jeszcze jedno. Mama kupiła takie świeczniki, nie? Ja myślałam, że to są szklanki. Ja nalałem sobie wody, piłem świecznika, takie. <laughs> I to ten minik sobie wziął taką dużą szklankę i to wygląda trochę jak świecznik. Takie, jest, Mikołaj, to jest szklanka? Ja mówię, no, nie, to jest świecznik. On mówi, to on idzie i mówi do mojej mamy, czy to jest świecznik? A mama mówi, nie, to nie świecznik. To jest szklanka. No, właśnie.
Dobra, graj. No nie chcę.
Dobra, dobra, cicho tam.
Dobra, daj. A mogę zagrać w co innego? Zamknij się.
Bo cię sztuczną krwią potraktuję zaraz.
Nie.
Bardzo źle.
No zostaw.
Patrz, jak ja to robię tą sztuczną krwią.
Ty tak robisz. Ty tym tak robisz?
A.
Dobrze, że tej szafy znowu nie oblał tym.
La la la. To nie jest krew, tylko sztuczna krew.
No.
Bo widzowie pomyślą, że jestem jakimś kanibalem czy coś.
Mikołaj, coś ty to zrobisz w pokoju? Graj.
O nie. Kabum. Kurwa się to. O nie, po nas. Ale się wbił.
Ale się rzuca śnieżkami.
Hog Rider.
Swojej mamie.
Jest.
To nie śnieżka. A ja wiemy, zostań. Stań,
Też to znam. Ja im tam się dobijam.
Mogę zagrać coś?
Ale... Ej, dawaj oglądamy tego TikToka.
Czy się dobijemy? Tak, dobijemy się.
Chodź. Będziemy oglądać TikToka.
Szybko, Hog Rider.
Chodź na kolana. Będziemy oglądać TikToka.
I pięknie. Ale to wygrałem.
O, wow!
Wow! Patrzyłem!
Co dropłeś? O, no to się otwórz ile. Wiem. Ja też to miałem. Każdy to dostaje dwa epiki. Ty też to, ale skąd ty stąd to dostałeś?
Alex, ogarnij!
Nie.
Nie.
Alex też to dostanie. Spokojnie, Alex, ty...
Ogarnij łeb, mały. A Dominika z tego musi dropnąć legendę, czy nie? Ej, Min! Minik!
Co?
A z tego musi dropnąć legenda?
Nie. Z tego nie dropnie ci, bo nie masz czwartej areny.
Aha. A no tak. <laughs>
Jakbyś miał czwartą, to mogłaby ci dropnąć. A nie musi.
Jej! Łe.
Potrzymaj telefon. Ale to ciężki był.
To po co go podnosisz, ja?
Bo on jest na kolanach.
Mam to głęboko w pośladach.
O, jakiś... Ej, oglądaj to i pokaż temu Mikołajowi, dobra? No.
Oj, nie boi moim.
Wow! Robimy to, Alex? Nie, bo wyłączaj szybko!
Ja co? No powie!
Wow.
Ja muszę.